O. Uj, ty kurwa, złamał mi wędkę. Ja pierdolę. Weź.
Jaka akcja. Niebezpiecznie jest jeździć na ryby windą.
Siema mordeczki, witajcie na zakończeniu sezonu sandaczowego.
Mamy dzisiaj 29 lutego, jest to ostatni dzień, kiedy można łowić sandacze na Mazowszu.
Jesteśmy na naszej stołecznej wodzie, jest to oczywiście woda nieobjęta PZW.
Tak, a według rapru można łowić do końca lutego sandacze na takiej wodzie. A ja dzisiaj będę łowił na gumę, na grubo. Oczywiście to jest główka jeszcze za ciężka na tą wodę. Guma będzie jeszcze większa, no i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Ja dzisiaj wziąłem sobie 15 kogucików, myślę, że się sprawdzi.
Ja dzisiaj wychodzę na woblera.
A ja jak to o tej porze roku, klasycznie na dropshota.
Hale Roder. Prosto z Rugi przywiozłem. No, jednak na Rugię warto jeździć, nie tylko po pajki. Zabrałem na razie, ale naprawdę wygląda fajnie, bo jesteśmy w nocy i nie mamy tego problemu, że jest ciemno, że nic nie widać. Oświetlony, street fishing to jest jednak street fishing. Lubię to. Mam dwa kolory, dwa woblery i chciałem złapać co najmniej dwie ryby. Żadnych wymagań nie mam.
Jesteśmy na street fishingu. Tutaj z zasięgniętych informacji największa ryba, jaka została złapana z sandaczy, to jest 63 cm. A więc podejrzewamy, że tu po prostu nie ma większych ryb, a więc mogę zastosować dość delikatny kij. Łowię na wędkę Goza do 24 gram z cienką plecionką 0,13 8-splotową Hype Tackle, do tego też cienki fluorokarbon 0,30. No jest to odchudzony dosyć zestaw, bo takim zestawem na 5-gramowej główce, na niedużych przynętach, bo tutaj używam teraz 12,5 cm, o wiele jest lepsze czucie, no i po prostu łatwiej będzie to wyczuć nawet delikatne branie. Oczywiście, tak jak powtarzam, to są warunki wyjątkowe, gdzie wiem, gdzie dużych ryb tutaj się nie spodziewam, jest to zabawa, jest to street fishing, dlatego można użyć finezyjnego zestawu. Przy innych warunkach zawsze raczej odradzam używania tak delikatnych zestawów.
No siema, Piotrek.
Pojechałem na siemianówkę z Piotrkiem pierwszy raz i mówię tak, mam banana, że nic nie zrobimy i 15 minut ryba, zaraz ryba, zaraz ryba.
Z bananami? Nigdy się nie spotkałem z sytuacją, że jak ktoś wziął banany, żebyśmy połapali. Nigdy. Mam nadzieję, że się będzie inaczej.
No ale na film.
Ostro tak. Ostro, ostro.
Jezu, czemu ci się tak...
Strasznie to ci się wbiło.
Wodą biegła?
Wodą biegła, ja ją wyciągnąłem. <laughs> Się złapała. Uratowałem jej życie.
Wiesz co, złap na dwie ręce ten materiał, a ja ci wyciągnę ten haczyk.
Kurde, jaka to jest historia. Ja pierdzielę.
O takie ryby to jeszcze chyba nie złapałeś.
Nie.
No, gruba ryba.
Znaczy gruba, chuda taka ryba dosyć.
<laughs> Mizerna.
Chudzinka, tak.
Nie masz rączkę do wyciągnięcia tego problemu.
Bez czego?
To co one robią?
1200 zł kosztują te twoje spodnie? A to ty jesteś zawodową biegaczką, tak?
Tak.
Nie dość, że programy o zwierzętach, to jeszcze zawodowy biegacz, kurde.
To jest
O, już poszło.
To już 800.
O, i sztabka w plecy.
No kurde, słuchajcie.
Babcia ci zaceruję.
Jest. Jest.
Więcej tych poławiaczy masz jest tutaj?
Tak, jeszcze tam jest kolega. No jest dziurka.
Po wodzie raczej radzę nie biegać.
Dobra, powodzenia. Przed chwilą była taka sytuacja, no, że złapałem naprawdę, naprawdę to była potężna, potężna szczuka. Aż mi wyrwało prawie wędkę z łapy, no i ją złapałem. Naprawdę ciężko było ją wypiąć. No i stwierdziłem troszeczkę, że już mniejsze przynęty, ale zajrzałem do pudełka i nie ma małych i w końcu założyłem większą. 12,5 cm, taką jaskółeczkę bardzo miękką na dropshociku.
Dzisiaj zostałem oszukany. Mam co prawda fajnie wodoodporną kurteczkę Foxa, ale na dole są niestety dżinsy. Chłopaki mnie oszukali. Mara z kombinezon, Majki tak samo. Myślę, że jeszcze pół godzinki i będę musiał spadać, bo śnieg pada coraz mocniejszy i nie dam rady chyba dłużej tutaj ustać z wami.
Jeżeli chodzi o ubiór, no takie wyjście wieczorne, kiedy wiemy, że mamy temperaturę między 0 a 3 stopnie, może nawet 2 stopnie, warto wziąć ze sobą kombinezon. Ja mam ten kombinezon W6 od Westina, bardzo go lubię. Dlaczego? Dlatego, że on jest bardzo prosty, jeżeli chodzi o ubieranie się, bo tak naprawdę ja go zrzucam, rzucam go sobie na ubranie. Wychodzę z pracy w ciuchach, zrzucam tylko z siebie kurtkę i na te dżinsy i na tą bluzę wrzucam ten kombinezon. Także bardzo, bardzo jest to szybkie, dobre rozwiązanie.
O, jest, jest, ładny, ale ładny był. Co to był, zedzik? Poszedł, poszedł tam, ale... A może ty kaczkę złapałeś, mordo?
Nie no ja, idzie tam.
No tak. Ale ja...
Nie było?
Robert, co się stało? Kurde. Mordo, no ja widziałem, co się dzieje, no. Ten kogut dzisiaj wymiata, kurde, jego. To są koguty Krzysia.
Krzyś, Krzyś.
Koguty Krzysia one się nazywają, tak?
Tak, tak.
Ty, no chyba trzeba będzie, mi się coś wydaje, że z Krzysiem trzeba będzie, chyba mi się wydaje, z Krzysiem kontrakt podpisać, żeby dla Hype Tackle zaczął, kurde, kręcić.
Jakieś kolesiada Krzysia, teraz są koguty Krzyś.
Jak to są tak łowne koguty.
Łowny bardzo.
Mega są te koguty, kurde. Dzisiaj łowisz na Krzysia, można powiedzieć. Dzisiaj jesteś Krzysiem.
<laughs> Jestem Krzyś.
Krzysiem, czyli nie pijesz piwka, także ja dzisiaj Krzysiem nie jestem, nie łowię na koguty. Samochód zostawiłem. Takim zestawem komfortowo mogę łowić sandacze do 67 cm. Powyżej tej granicy, to jak ja już to mówię, zaczynają się już większe sandacze i tu już jest loteria. Albo się nam wepnie, albo się nie wepnie. Największego sandacza, jakiego mi się udało wyholować na tą wędkę, to miał 72 cm. Później po tej rybie miałem strzał o wiele mocniejszy, poczułem o wiele mocniejszy opór na wędzisku, tylko poczułem, jak guma się przesunęła po zębach i się nie wcięła. Także no to mówię, to jest rozwaga tutaj przy używaniu takich zestawów. Jeśli chodzi o łowienie ryb, konkretnie drapieżników, to tutaj nic mnie nie zaskoczy, tak? Przyszliśmy dzisiaj z myślą, przynajmniej ja, że trzeba łowić bardzo lekko, dropshotem w miejscu grać. A zapytałem się po prostu Roberta, bo Robert miał, dwie ryby mu spadły, jaką gramaturą łowi na tym kogucie? Powiedział 12 gram, a mamy tutaj 1,5 metra. Ja łowiłem piątką na dropshocie. Słuchajcie, założyłem sobie dodatkową piątkę, czyli mam dyszkę, czyli lecę takim bardzo szybkim opadem, pukam o dno, może to powoduje to, że wzbudza to jakieś osady z dna. No i słuchajcie, no miałem pierwsze branie, obciągnięcie gumy, więc tutaj nie ma nigdy utartych schematów. Nawet na płytkiej wodzie czasami trzeba mocniej przywalić i to na końcówce lutego. W rybach nigdy mnie nic nie zdziwi. Trzeba o tym pamiętać. Przyciążony dropshot jest fajną metodą bardzo, bo można na niego łowić dwojako. Możemy łowić, tak jak mówiłem wcześniej, jak miałem branie, po prostu agresywnym podbiciem, tak jak na przykład się łowi na koguty, czyli mocno podbijam przynętę, ale też teraz tak jak ja stoję, jestem wysoko na skarpie, przynęta jest niżej, jestem wyżej, dosłownie ona mi stoi na dnie, jest w tym momencie napięta. Jeżeli jest jakieś interesujące miejsce, to ciężkim ciężarkiem, tak jak teraz, gram przynętą w miejscu. Także jeżeli jest jakiś, nie wiem, krzak, jakiś wypływ, tak jak mówimy na street fishingu, wypływ wody, to mogę sobie zatrzymać na dużym ciężarku I grać przynętą w miejscu. Albo jak jest jakiś obszar, który chcę precyzyjnie obłowić, to po prostu jedno podkręcenie i pykam, pykam, pykam. Nawet mogę tak pykać 10 sekund, przerwę zrobić, znowu pyknąć i znowu podkręcenie. Więc też to jest takie bardzo fajne. Pamiętajcie, że czasami trzeba rybom bardzo długo grać przed pyskiem. Ja już to nieraz sprawdziłem, jak łowiłem ryby, które widziałem i podrzucałem im przynętę przed pysk. Niekiedy musiałem im machać pół minuty nawet przed pyskiem, żeby rybę sprowokować do działania.
Wejście w plan. Nie no, muszę powiedzieć, że zrobiło się już tak wesoło, że to nawet wędka jest do tego niepotrzebna. Jest tak świetna zabawa. Aż się cieszę, słuchajcie, aż się cieszę, że wyszedłem z domu, bo w domu bym się nudził.
Z drzewem można się pobawić tak naprawdę nad wodą. Łowię dzisiaj na HMX-a, wersja specjalna, zrobiona specjalnie dla Marasa. Fajna historia tej wędki, bo wygrałem ją w zawodach, także to jest moja nagroda. Wygrałem ją, zwyciężyłem, złapałem największą rybę. Z tego co pamiętam 82 czy 84 cm szczupak, który wygrał zawody organizowane przez Dragona na ich tajnym, jak oni to mówią, jeziorku. No powiem, że tak, wędka 2,60 na street fishing trochę za długa moim zdaniem. Przydałoby się coś krótszego. Jeżeli chodzi o rzucanie nawet takim lekkim woblerem, przy naprawdę dobrym kręciole, którym jest Citrix w tym momencie, który mam, mały Citrix, naprawdę bardzo fajnie, lekka przynęta lata. Możemy wykonać niedużym, niedużym wymachem naprawdę dalekie rzuty, także kijek no, bardzo czuły dodatkowo, powiem szczerze. Pływa pod tą wodą, trafi w jakąś, nie wiem, czy gałązkę, czy listek, czy coś, wszystko czuje. Dodaje to jeszcze fajnych emocji w łowieniu, przez co człowiek zacina to od razu. Fajne to jest, lubię to.
Wypady wędkarskie dzielą się na wypady wędkarskie i wypady towarzyskie. No i to dzisiaj jest taki typowy wypad towarzyski. Jeśli chcecie taki wypad dobrze spędzić, bo wiecie, no nie tylko ryby są ważne, tylko również inne aspekty. Jeśli wypad towarzyski chcecie na rybach dobrze spędzić, najszybciej wędkę złóżcie, schowajcie do pokrowca, będziecie mieli po prostu święty spokój.
Słuchajcie mordeczki, tutaj u nas na Mazowszu to jest koniec łowienia sandaczy. No niestety, bardzo chcieliśmy dzisiaj złapać, czułem nawet, że coś złapiemy. Dwie ryby były, spięły się, to jest bardzo przykre. Ale to jeszcze nie jest koniec łowienia, tak? Mamy jeszcze w marcu możliwość połowienia sandaczy na Zalewie Szczecińskim. Do połowy kwietnia możemy na Zalewie Wiślanym, no i my do 22 kwietnia na Rugii. Także bądźcie z nami, subskrybujcie ten kanał, bo jeszcze na pewno z kilkoma materiałami sandaczowymi z tego sezonu jeszcze wlecimy na ten kanał i to będą grube sandacze, to wam gwarantuję.
To będzie wyjątkowy rok najgrubszych sandaczy. Nie pożałujecie. Pozdrawiamy.
Podobno, tak słyszałem.
Pamiętajcie, pleciona jest tylko jedna, a cała reszta to podrabiańce.
Nara. <laughs> Cześć.